Towarzysze, możecie być przekonani, że dziś dowiecie się o Wołdze dwadzieścia cztery więcej niż do tej pory słyszeliście. Porozmawiamy sobie o tym, jak ten samochód jeździ, a także na ile jest wspólny z naszą Warszawą dwieście dziesięć. Zapraszam na odcinek. Wołga Gaz dwadzieścia cztery, auto legendarne, które budziło zawsze kontrowersje, ale z pewnością także szacunek, czasami niechętny. Auto, które stoi obok mnie, to egzemplarz z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku i jest w jedynym prawilnym kolorze, czyli czarnym. Czarne Wołgi porywały dzieci, woziły pierwszych sekretarzy wojewódzkich czy innych dygnitarzy partyjnych, rządowych i dyrektorów wielkich przedsiębiorstw państwowych. Auto, które, na którego widok milicjanci chylili twarz albo salutowali. Samochód ten jest bardzo ciekawym elementem dróg mot-, dróg polskich i nie tylko, całego R W P G lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. A dzisiaj opowiem Wam o historii tego samochodu, bo tak naprawdę wcale dużo o niej nie wiemy. Jego historia jest też związana z Ameryką, ponieważ wiele osób zarzuca, iż jest to kopia amerykańskich limuzyn. I patrząc na jej bryłę zewnętrzną, dopatrzymy się wpływu amerykańskiej mody, ale czy tak naprawdę jest czystą kopią amerykańskiego samochodu? Nie. Wołga Gaz dwadzieścia cztery zastąpiła model Gaz dwadzieścia jeden. Była większa, ale lżejsza. Nie tylko jeżeli chodzi o jej linię. Te ostatnie były inspirowane amerykańską motoryzacją. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku odbyła się prezentacja amerykańskiego przemysłu w Moskwie i, jak wspominają źródła, radzieccy styliści bardzo się zafascynowali tymi samochodami, które zobaczyli na wystawie i było to jakby nie bez wpływu na nowy samochód, który opracowywali już od początku lat sześćdziesiątych. Jak wiadomo, w Rosji wszystko trwa długo, zwłaszcza w tej radzieckiej. I wdrożenie nowego modelu do produkcji też trwało wiele lat. Zaczęło się w latach sześćdziesiątych, na samym początku lat sześćdziesiątych, a uwieńczyło sukcesem tak naprawdę dopiero w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku, bo wtedy odpalono linię produkcyjną. Jakkolwiek możecie znaleźć informację, że Wołga powstawała od roku sześćdziesiątego ósmego, a nawet od sześćdziesiątego siódmego. Pierwsze informacje, że Wołga wypuszcza nowy model, pojawiły się w roku sześćdziesiątym siódmym i to był wielki strategiczny błąd, ponieważ na zachodzie spadła sprzedaż modelu Gaz dwadzieścia jeden, ponieważ wszyscy czekali już na nowy model, ale jego produkcja opóźniła się także z uwagi na wojnę arabsko-izraelską, bo wtedy przemysł przestawiono na wojenne tory, aby wspomóc Arabów i odbiło się to na tym, iż produkcję Gaz dwadzieścia cztery opóźniono do sześćdziesiątego dziewiątego roku. Ale Wschód przyjął ją z otwartymi ramionami i nie tylko, bo te samochody były eksportowane także chociażby do Wielkiej Brytanii, Belgii. Na zachodzie często montowano silniki diesla. W krajach R W P G była to oczywiście wersja benzynowa, chyba że jakiś prywaciarz w końcu kupił samochód po dygnitarzu i wsadzał tam silnik z Volvo albo Mercedesa, jeżdżąc nią na taksówce. Takie historie oczywiście każdy z Was na pewno pamięta. Seryjna Wołga była wyposażona w jednostkę czterocylindrową o pojemności dwóch i czterech dziesiątych litra, mało seryjne egzemplarze także w silnik V osiem. Ale nim przejdziemy do silników, zobaczcie jeszcze linię tego samochodu. Jest naprawdę dostojna. Może nie była szczytem samochodowej mody na początku lat siedemdziesiątych, ale z klasą się zestarzała. Stylistą tego samochodu był Cyklonienko i Kirijew, dwóch młodych inżynierów, konstruktorów, którzy zaprezentowali samochód, ale droga do jego ostatecznego wyglądu była daleka. Ta krata chromowana przypominała troszkę Forda Falcona. Notabene to właśnie ten model Forda był też inspiracją dla prototypowej Warszawy dwieście dziesięć. Jednak tutaj na przebitkach pokazuję Wam prototypowe Wołgi, które nie mają tak dużo wspólnego z Warszawą dwieście dziesięć, jak się potocznie w Polsce uważa. Wołga zawsze była uważana za samochód długi i w rzeczywistości taki jest. cztery metry siedemdziesiąt trzy centymetry partyjnej dumy, sto osiemdziesiąt centymetrów szerokości i wysokość prawie metr pięćdziesiąt. Ważnym elementem był też duży prześwit, osiemnaście centymetrów.
Dlaczego tak duży prześwit w limuzynie? Otóż wiecie, co innego jeździć między partyjnymi gmachami czy ministerstwami, ale czasami trzeba było pojechać na gospodarską wizytę do P G R-u czy na poligon i wtedy właśnie to zawieszenie było bardzo istotne, jego prześwit. Dzisiaj jak jechaliśmy na nagrania tego samochodu, to auto jechało bardzo szybko. Ja jechałem Octavią i nie mogłem nadążyć. Nie dlatego, że Wołga jest taka szybka, a dlatego, że to zawieszenie połyka nierówności w sposób niedostępny dla większości dzisiejszych osobówek. A jeżeli mówimy o szybkości, to pokażę Wam silnik. Z silnikami historia była bardzo ciekawa, ponieważ początkowo zakładano tutaj nieco szerszą paletę jednostek niż tylko dwa i cztery dziesiąte litra oraz V osiem pięć i pięćdziesiąt trzy setnych z czajki. Podstawowym silnikiem nowego modelu miała być jednostka V sześć, ale niestety nie wprowadzono jej do produkcji seryjnej i bynajmniej nie można było w Rosji powiedzieć, że Ruscy nie pozwolili. Po prostu tak się złożyło. Niektórzy obarczają winą kryzys paliwowy, ale serio, w Rosji radzieckiej to chyba nie był problem. Natomiast silnik, który ostatecznie trafił tu pod maskę, to jest jednostka dwa i cztery dziesiąte litra, czterocylindrowa o mocy dziewięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Yy, ten silnik pozwalał rozpędzić Wołgę do stu czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę. Nie było to tak dużo, ale i masa własna, patrząc na ówczesne masy innych samochodów, była spora. Wołga ważyła tysiąc trzysta kilogramów. Zarówno blok, jak i głowica jest wykonana ze stopów aluminium. Producent chwalił się też, że ten silnik, mimo iż pozornie wydaje się taki sam, głęboko zmodernizowaną jednostką z Gaza dwadzieścia jeden, jest jednostką nową. Jakkolwiek niektóre elementy, czterdzieści procent elementów silnika i podwozia jest wspólne z poprzednimi modelami. Takie informacje były zamieszczone w artykule przedstawiającym Wołgę Gaz dwadzieścia cztery w marcu sześćdziesiątego ósmego roku. Jeszcze lampka ułatwiająca naprawy. Ułatwieniem było też zredukowanie ilości punktów smarowania. Tak, wtedy jeszcze smarowano samochody. Tutaj mamy dziewięć punktów, a w poprzedniku było aż trzydzieści, więc była bardziej przyjazna w eksploatacji. Rzut oka do bagażnika, który wydaje się ogromny.
Wszystko jest takie masywne i naprawdę mieści się tutaj sporo. Przypomina mi się historia o ziarnie, które przywoził pierwszy sekretarz K F P Z P R w Hucie. On jeździł na wizyty gospodarskie i któregoś dnia kazał kierowcy z huty przesypać tę, te ziarno dla jego kur, które dostał z zaprzyjaźnionego P G R-u. I wtedy ten kierowca stracił obrączkę, ona mu gdzieś spadła przy przesu-, przesypywaniu tego ziarna. Poprosił, aby mógł zobaczyć, czy gdzieś ona nie upadła. Niestety pierwszy sekretarz powiedział nie. I wtedy Wołga z pierwszym sekretarzem już zawsze się psuła podczas ich wspólnych wyjazdów. Na szczęście kierowca zachował posadę, a towarzysz partyjny wkrótce popadł w mistycyzm religijny. Taka historia. Dobra, siądźmy do Wołgi. Witajcie wewnątrz Wołgi. Jest naprawdę szeroko. Zwróćcie uwagę, że pierwsze Wołgi były rejestrowane na sześć osób. Ta kanapa w pierwszych rocznikach to była kanapa, to nie były oddzielne fotele. Tutaj jest to auto z siedemdziesiątego szóstego roku, więc mamy już oddzielne fotele. Natomiast nie jedna osoba pewnie tutaj jechała, piszcie w komentarzach. Minimalistyczna w formie, ale wcale nieźle wyposażona. Fabryczne radio, zapalniczka, tutaj sterowanie ogrzewaniem, nawiewami, elektrycznie wysuwana antena, ale głośno pracuje, włącznik świateł, świateł awaryjnych, a jeżeli chodzi o konsolę środkową, to też mamy tu sporo wskaźników. Brak chociażby obrotomierza, to prawda, ale mamy zegarek. Związek Radziecki szczycił się tym, iż produkował najszybsze zegarki świata. Poza zegarkami mamy wskaźnik ciśnienia oleju, oczywiście prędkościomierz, temperaturę cieczy, wskaźnik poziomu paliwa i wskaźnik ładowania. Poniżej jest ssanie, to czerwone, nawiew oraz uruchamiane wycieraczki. Na klaksonie dumny napis Wołga, piękna kierownica, też taka w amerykańskim stylu, przyznajcie. Daszki przeciwsłoneczne z lusterkiem, liczył się luksus. To był samochód dla dygnitarzy, więc on był jak najbardziej na miejscu.
Teraz najważniejsze miejsce w tym samochodzie, czyli tylna kanapa. Czerwona tapicerka godna czerwonej burżuazji. Tak mówiono o ludziach, którzy byli wożeni Wołgami. I zwróćcie uwagę, nawet podłokietnik bardzo nietypowo się otwierający. W ten sposób duży, szeroki luksus, naprawdę po radziecku. Jeżeli chodzi o ilość miejsca, nie jest ona jakaś bardzo duża, zwłaszcza na głowę, ale wtedy ludzie byli niżsi, a niektórzy z pasażerów tylnej kanapy Wołgi byli wręcz małymi ludźmi, ale może nie wszyscy. Miejsce na nogi nie jest wcale tak duże, jak mogłoby się wydawać, chociaż wyprofilowano siedzenie tak, aby było trochę lepiej z tym miejscem. Dwie popielniczki po obu stronach, wtedy wszyscy palili, więc było to jak najbardziej stosowne. Wołga zawsze była pojazdem nieszablonowym. Dzisiaj nie jeżdżą nią już dostojnicy partyjni, a kolekcjonerzy i miłośnicy samochodów klasycznych. I właśnie pan Jan, właściciel tego pięknego egzemplarza, opowie nam teraz o tym, jak zdobył ten samochód oraz jakie problemy i przyjemności napotykają go przy eksploatacji Wołgi. Właścicielem tej pięknej Wołgi jest mój imiennik Jan, witaj.
Witam.
Dziękuję za udostępnienie tego pięknego egzemplarza i w ogóle to jest naprawdę niesamowite, że sobie możemy.
Chcę zaznaczyć jeszcze, współwłaściciel jest Mariusz, mój syn.
To pozdrawiamy Mariusza. Niesamowita atmosfera jest w tym samochodzie. Yy, powiedz, skąd taki samochód yy, się znalazł u Ciebie?
No to auto mi się zawsze podobało, bo ono jest tak brzydkie, aż piękne.
Mhm.
Kiedyś w latach siedemdziesiątych mieliśmy prawie rok Wołgę, pojechaliśmy kupić dużego Fiata na giełdę, a że nie było odpowiedniego i nie było czym wrócić, no tośmy się zdecydowali z ojcem na Wołgę i przyjechaliśmy Wołgą do, do domu. No i ale to jakoś ta Wołga nie spasowała rodzicom, mamie tego nie bardzo, no i pozbyliśmy się jej. No teraz z uwagi na to, że mam już jeden samochód zabytkowy Fiata Mirafiori, no gdzieś chciałem mieć drugi, taka nieodparta pasja i padło na tą Wołgę. To też dostęp części do remontu samochodu, bardzo duże zaplecze u nas w Polsce, bo kiedyś taksiarze, prywaciarze, nawet w urzędach, No, były gromadzone tych części dość sporo i nie były drogie, bardzo dostępne, bo jak ktoś jeździł na postoju, nawaliła mu skrzynia biegów, no to nie mógł sobie pozwolić, żeby tą skrzynię biegów naprawiać przez kilka dni. W ciągu godziny wymienił, drugą założył i samochód mógł dalej pracować. No i udało nam się kupić nawet kilka, tak powiem, garaży, y, części do Wołgi. Teraz mamy taki spory zapas, że także nie muszę niczego szukać, co mi jak coś nawali, a tu w zasadzie już nic nie nawala, bo to auto to ma tak naprawdę budowę cepa, ale jakby coś tam potrzeba, to wszystko mam i nie muszę szukać, nie muszę przepłacać, bo nabyłem to za śmieszne pieniądze kiedyś te części i także teraz sobie jest.
A jak ludzie reagują na Wołgę?
No, bardzo tak spontanicznie, bo o, Wołga, Wołga, to, to niemożliwe, to, to, skąd, jaka piękna, jaki tego, dawno nie widzieli. No, zawsze gdzieś jakoś ten samochód szczególnie pozostał w pamięci y, u wielu Polaków, zwłaszcza tych starszych. Młodzi bardzo często nie wiedzą, co to za samochód. Bo nie, ja mówię, no jak to, no piszę tam na, <laughs> na błotnikach z tyłu nazwa samochodu, patrzą i nie mogą odczytać. Mówię, no tak, nie uczyło się rosyjskiego, to się, <laughs> to się nie wie.
Super. Gratuluję tego samochodu.
No, dziękuję.
Yy, I cóż, kontynuujemy odcinek. Witajcie za kierownicą Wołgi Gaz dwadzieścia cztery. Moja radość jest wielka. Na początku może się tak nie rozkręciłem, bo było strasznie zimno, yy, ale teraz już tutaj akurat ciepło jest. Ogrzewanie zawsze w radzieckich samochodach było na najwyższym poziomie i ta gorąca atmosfera jest tym bardziej odczuwalna. Pierwszy raz w życiu prowadzę Wołgę. Tyle aut już było, a Wołga jako pierwsza majestatycznie połyka wszelkie nierówności, dla niej nie ma złych dróg. Ale nie jest to takie auto o sportowym charakterze, tylko zupełnie tego nie potrzebujemy. Widoczność naprawdę dobra. No, w prawym lusterku w zasadzie nic nie widać, ale jeżeli chodzi o szybę, yy, czy szybę tylną, jeśli się obrócimy, bo przecież kiedyś się nie cofało na lusterka, to jest zupełnie fajnie. Widać rogi nadwozia, co jest ułatwieniem w manewrowaniu. W ogóle manewrowanie, mimo faktu, że nie mamy tu wspomagania układu kierowniczego, absolutnie nie nastręcza żadnych, ale to żadnych trudności. Yy, Pozycja za kierownicą, cóż, no może nie jest najwygodniejsza. Widać, że auto było konstruowane dla tych ludzi, którzy mieli szofera, a nie sami prowadzili pojazd.
Dźwignia zmiany biegów. Super, działa, naprawdę. Biegi są bardzo krótkie, widzicie, mamy trzeci bieg i tam się po prostu toczymy. A Wołga to po prostu, no teraz hamujemy. Zobaczcie. Jedziemy z dwadzieścia parę na godzinę. Bardzo ładnie się wkręca i już jesteśmy z prędkością pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. W najwcześniejszych Wołgach Gaz dwadzieścia cztery był inny prędkościomierz, trochę taki jak w polskim Fiacie sto dwadzieścia pięć P, wysuwająca się taśma, tak zwany pasek podstępu, czy też termometr. Tutaj mamy już nowszą wersję z bardziej klasycznymi zegarami. Auto ma bardzo dużo ciekawych rozwiązań, na przykład otwieranie szyb. Tutaj nie ma linki, tutaj wszystko jest na kołach zębatych. Także taka technika może toporna, ale zrobiona pod tym względem, żeby się to nie psuło, żeby było idiotoodporne. Jeżeli chodzi o prowadzenie, mamy bardzo równą drogę, więc tutaj nie widać tych wszystkich zalet tego zawieszenia, a jest po prostu niesamowite, jeżeli chodzi o jazdę po nierównościach. Natomiast od czasu do czasu wymaga korekcji ruchu, nawet przy takiej niewielkiej prędkości pięćdziesiąt na godzinę. Więc wyobraźcie sobie jechać z prędkością maksymalną. Tam już naprawdę trzeba się trzymać pasa i trafiać w asfalt pewnie. No ale z drugiej strony w Związku Radzieckim, podobnie jak w Ameryce, drogi są proste. Tyle, że w Związku Radzieckim częstokroć były nie drogi, a kierunki. Więc to wymagało tego, żeby zawieszenie w Wołdze było jak najbardziej odporne na to i faktycznie takie było. Z tyłu mamy resory piórowe, z przodu mamy sprężyny i hamulce bębnowe, co może być zaskoczeniem pewnym, to mamy hamulce bębnowe zarówno na osi przedniej, jak i na osi tylnej. To było to spowodowane też ciężkimi warunkami eksploatacji. Ale jest ten układ całkiem wydajny, chociaż właściciel mówi, że nawet idealna Wołga nigdy tak do końca równo nie hamuje, więc bierzcie to pod uwagę jadąc tym samochodem. Na pewno nie jest to model, który no, lubi jakby ostrą jazdę, chociaż były wyścigowe Wołgi, wyobraźcie sobie. Przejeżdżamy z gracją. Zobaczcie, lekko kręcę jednym kołem kierownicy, jedną ręką koło kierownicy, duże koło kierownicy i trzeci bieg. Ona naprawdę jest yy, przeciwieństwem włoskich konstrukcji, które lubią obroty. Wołga nie, to jest po, poniżej jej godności warczeć na wysokich obrotach. Zresztą kręcenie jej na wysokich obrotach nie ma szczególnie sensu. Silniki były przystosowane do podłej jakości paliwa, a nie do tego, żeby jeździć jak z obrotami godnymi szlifierki kątowej.
Silnik miarowo mruczy, nie jest może to najbardziej kulturalny motor, jaki możecie sobie wyobrazić, ale nie jest też głośny, jest przyjemny. Te fotele takie mięciutkie jak na wersalce. W ogóle cały samochód jest jak jeżdżąca wersalka. Fantastyczne doświadczenie. Ta deska rozdzielcza też taka skromna, nieprzerysowana. W ogóle nie jak yy, powiedzmy sobie cerkwie w Rosji czy, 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 czy w innych krajach. Wszystko jest tutaj takie minimalistyczne. Nie jest to deska rozdzielcza, którą możemy uważać za zbyt bogatą, za jakąś taką cygańską. Nie, wszystko mamy y, takie surowe, ale, ale estetyczne. Jak przejechałem tym samochodem już parę kilometrów, to mam wrażenie, że nie siedzę w osi. Ja siedzę trochę tak, a kierownica jest też niezupełnie w osi. Natomiast pedały nie są tak za daleko od siebie, więc, więc yy, tutaj sterowanie nogami jest łatwiejsze niż rękoma. Teraz możemy sobie rozwinąć podłokietnik, ale ten podłokietnik, korzystać z tego podłokietnika nie jest tak prosto. I to, o czym wspominali ludzie, którzy jeżdżą Wołgą, bardzo trudno nią zahamować płynnie, bo ten skok le-, y, hamulca jest taki, że początkowo nie dzieje się za wiele, ale jak się dociśnie, nawet w idealnym egzemplarzu, to lądujemy z głową na szybie. W tym egzemplarzu mamy akurat dodatkowe pasy bezpieczeństwa dołożone już przez właściciela. Podobno zawieszenie Wołgi było takie, żeby można było lać wódkę na tylnej kanapie i jej nie rozlać. Nie wiem, czy to mit, ale sądząc po tym, jak ona pokonuje nierówności, to faktycznie może być w tym odrobina prawdy. Słuchajcie, na tym kończymy przygodę z tym wspaniałym radzieckim samochodem. Dzięki za uwagę i do zobaczenia już za tydzień, bo pamiętajcie, że u mnie co tydzień jest coś starego. Trzymajcie się, cześć.